Dzień dobry, rozmawiamy dziś z trenerem Markiem Papszunem, podsumujemy rundę, czy w ogóle można powiedzieć, że cały rok 2021. Dzień dobry, trenerze. No ten rok można powiedzieć, że zapisze się złotymi zgłoskami w historii całego klubu i myślę, że bardzo wielu osób, tak nawet personalnie, pojedynczo w całym klubie, bo był to najbardziej wymagający rok pewnie w karierze wielu osób tutaj w Rakowie, ale też można powiedzieć, że chyba będziemy go pamiętać na zawsze, bo pierwsze tak wielkie sukcesy całego tego zespołu, który tu pracuje dla Rakowa.
Dzień dobry. Zgadza się, no, kapitalny rok dobiega końca, historyczny, bo stulecie klubu to jest w ogóle coś niesamowitego, tak, bo nie ma dużo klubów z taką historią, też tradycją i historyczne wyniki w tym roku na stulecie klubu, no to chyba nic lepszego, co mogło się przydarzyć i to fantastyczna w ogóle historia, nic na to nie wskazywało, bo jeszcze no ile 3 lata temu, tak, czy 4-5 lat temu klub był na poziomach niższych drugiej ligi, awansował do pierwszej i ten rozwój jest bardzo, bardzo, bardzo duży. No, w ekspresowym tempie to wszystko przebiega i nic tylko się cieszyć, że my możemy być nie tyle świadkami, co współautorami, tak? I dlatego tutaj gratuluję wszystkim ludziom, którzy w ten projekt byli zaangażowani. Dzisiaj to już robi się taka firma dość duża, bo pamiętam, jak tutaj zaczynaliśmy w skromnym gronie. Dzisiaj ten zespół tutaj klubowy jest już dużo potężniejszy i to też pokazuje, jak szybko to postępuje. No i oby tak dalej. Fenomenalny rok, ale trzeba patrzeć do przodu i tak jak mówię, no, wejść na szczyt na pewno jest bardzo trudno, ale utrzymać się tam jeszcze, jeszcze trudniej.
Mhm. Trenerze, no też dobiega końca ta runda jesienna, jakby trener ją podsumował, bo nie była łatwa też po części dlatego, że debiutowaliśmy w europejskich pucharach, co wpłynęło, myślę, mimo wszystko, przynajmniej w tym początkowym okresie i na logistykę, na jakieś takie dodatkowe zmęczenie, na pewną koncentrację też, którą trzeba było rozłożyć na dwa fronty. Natomiast też nie oszczędzały nas kontuzje, bo tego było dosyć dużo w tej rundzie. Jakby trener ją podsumował tak całościowo.
Z jednej strony można powiedzieć, że w sporcie weryfikuje się każdy ostatni mecz, ostatnia walka i tutaj Z tej perspektywy no nie wyglądało to dla nas dobrze, bo ostatni mecz przegraliśmy i z tego jesteśmy mocno niezadowoleni, szczególnie, że mieliśmy pod kontrolą pierwszą połowę, druga spod tej kontroli się wymsknęła i się zakończyło dla nas niekorzystnie. Natomiast <laughs> nie można tak podchodzić do piłki nożnej i trzeba patrzeć w dłuższej perspektywie. W dłuższej perspektywie to był nasz 28 mecz. Dopiero piąta porażka w te 28 meczów i to chciałbym wszystkim uświadomić. Oczywiście jeszcze jeden mecz przed nami, to będzie pełna, pełna, pełna weryfikacja, ale co by się w tym spotkaniu nie wydarzyło, no to myślę, że trzeba będzie uznać tą rundę za dobrą. Jeśli zdobędziemy 3 punkty, to uważam, że za bardzo dobrą, bo chyba wtedy będzie to jeszcze lepszy wynik niż w poprzednim sezonie w tej części sezonu, chociaż tamten sezon był trochę inny odnośnie kolejek, bo było 30, w tym jest 34, 19 meczów aż jest jesienią, 15 wiosną, więc inna struktura rozgrywek. Natomiast no gdzieś musi być punkt odniesienia i 1 do 1 to będzie te 19 kolejek, które będzie za nami po jutrzejszym meczu z Jagiellonią. I duże doświadczenie, bo gra w pucharach, superpuchar. I rzeczywiście to był taki intensywny mocno czas i dość trudny dla nas właśnie pod kątem tych urazów, bo nie pamiętam, nie przypominam sobie, żeby aż tyle niekorzystnych zdarzeń w jednej rundzie się przydarzyło, bo zawsze są takie okresy, że jest lepiej, gorzej. Niekiedy nie ma wielu zawodników do dyspozycji, a ja nie przypominam sobie w swojej przygodzie trenerskiej, żeby w jednej rundzie minimum zawsze 3-4 zawodników nie było do dyspozycji, a tu w tych 28 meczach nie było chociaż jednego, gdzie byliby prawie wszyscy albo wszyscy do dyspozycji, to nie ułatwiało nam pracy, chociażby można spojrzeć na ten blok defensywny. No, trójka stoperów, ona ciągle się zmienia. Już nie mówię o tym, że Fran Tudor jako skrzydłowy rozegrał dużo meczów na tej pozycji, czy Giannis Papanikolaou, środkowy pomocnik, to też pokazuje, jak trudno nam było przez te kontuzje o taką stabilizację. A mimo tego zespół sobie radził przy no, takiej wytężonej pracy i wszystkich ludzi, którzy tutaj dookoła pracują, żeby te braki zrekompensować, żeby też ci zawodnicy, którzy są kontuzjowani, szybko dochodzili i grali gdzieś. To nie jest też łatwe, bo ciągle gdzieś mierzyliśmy się z tymi problemami zdrowotnymi i nawet jak zawodnik już był zdrowy, wejść do gry to też nie jest łatwo i dlatego ta stabilizacja, o tą stabilizację było ciężko. A mimo tego, tak jak mówię, no, radziliśmy sobie według mnie bardzo, bardzo dobrze, ale to zasługa tych ludzi, którzy tutaj z zespołem pracują, no i samych zawodników, którzy są mocno świadomi, tak jak Tak jak codziennie to obserwujemy, jest to drużyna świadoma i wiedząca, co chce zrobić. Wierzę, że ten kierunek zachowamy i ta wiosna będzie dla nas po prostu lepsza, bo mamy te kilkanaście dni odpoczynku teraz, dojścia tych zawodników też do zdrowia. Wierzę, że Igor Sapała, Marcin Cebula, Igor całą rundę ma straconą, Marcin też długimi fragmentami, teraz jeszcze Władysław Gutkowski wypadł, więc wierzę, że ci zawodnicy dojdą i kolejni po tym meczu, że oni dojdą do zdrowia i będą mogli rozpocząć już okres przygotowawczy na pełnych obrotach, co zwiększy naszą siłę na wiosnę.
Trenerze, zadam dwa pytania w jednym. Przygotowujecie się już pewnie myślami do tych najbliższych tygodni, bo praca oczywiście nie skupia się w tym okresie powiedzmy grudniowym, listopadowym tylko na bieżących meczach, ale też o planowaniu przyszłości, bo jest do przepracowania obóz i pewnie też okienko transferowe. Jak to wygląda na ten moment, nad czym pracuje sztab? I też chciałem zapytać o ten obóz, bo no nie jest to, że tak powiem, to jest coś oryginalnego. 18 dni to jest dużo. Tak patrząc na te okresy treningowe, właśnie zgrupowania zagraniczne innych klubów, trochę idziemy taką już europejską, czy może nawet wręcz gdzieś tam wschodnią metodą, gdzie te wyjazdy za granicę w zimowym okresie są długie. I chyba Raków też tak długo jeszcze nie przebywał za granicą, jak teraz jest planowane.
No, odpowiadając na tą pierwszą część pytania, no rzeczywiście znowu intensywny czas, jak to w pracy trenerskiej, bo mecze jeszcze przed nami, jeszcze mecze, a już musimy myśleć o przyszłości, nie tylko o okresie przygotowawczym, ale przejściowym, bo tam też zawodnicy będą mieli do wykonania pracę taką indywidualną, łączoną z tym wypoczynkiem, bo tak jak powiedziałem, no, musimy wejść od razu na wysokie obroty, bo ten okres przygotowawczy nie jest długi. Dlatego to wszystko trzeba zaplanować. No, też to, co zostało powiedziane, ja wierzę, że tutaj klub stanie na wysokości zadania też, no i zadbamy o jakieś wzmocnienia, choć zimą nie jest o to łatwo. Nie jest chyba tajemnicą, że kilku zawodników też od nas odejdzie, więc liczę na to, że wzmocnimy skład. Do tego też no, tutaj nasza rola sztabu moja jest, żeby tych zawodników weryfikować. Na to też trzeba czasu, więc i teraz, i w tym okresie urlopowym my też mamy zadanie do wykonania, może nie takie fizyczne, ale bardziej umysłowe, choć o siebie pewnie też trzeba będzie trochę zadbać w sensie fizycznym. No a A odnośnie tego obozu, no tak, rzeczywiście nie byliśmy nigdy na tak długim wyjeździe, natomiast no, też nie jest tajemnicą, że my nie mamy specjalnie gdzie trenować i to głównie tym zostało podyktowane, że wyjazd do Turcji spowoduje to, że będziemy mieli bardzo dobre warunki i cieszę się, że klub tutaj stanie na wysokości zadania i takie warunki stwarza. No, bo tutaj w Polsce byłoby o to ciężko, bo mamy tą podgrzewaną murawę na stadionie, no ale też nie możemy jej ciągle eksploatować, bo po prostu ona będzie niezdatna do gry w meczach ligowych, a i tak powrót musi nastąpić, bo musimy tutaj grać już w lutym, więc nie zakładam, że pogody były tak dobre, żeby trenować od razu na boiskach naturalnych, ale to ma też swoje plusy, bo można pobyć z zespołem, tak jak mówię, no można się skupić tylko na pracy, bo tam mamy bardzo dobre warunki.
Trenerze, zadam jeszcze ostatnie pytanie. Jakie plany trener ma na ten okres świąteczno-noworoczny? Jak odpoczywa trener Papszun? Bo może nie każdy też gdzieś tam wie, znamy trenera głównie z tych tutaj warunków w pracy. A jak po prostu trener odpoczywa w takim okresie bardziej, powiedziałbym, rodzinnym?
No, bardziej mam zaplanowane te sprawy pracowe tutaj w klubie niż swoje prywatne. Nad tym bardziej żona czuwa, więc liczę, że tutaj ogarnie to pole. Nie mamy jeszcze takich skonkretyzowanych planów ze względu na to zapracowanie, ale też no, sytuacja covidowa jest trudna i trzeba to też obserwować, no bo wiadomo, my też musimy brać to pod uwagę, że nie można sobie pozwolić na to, żeby wpaść w jakąś kwarantannę czy tego typu sytuację, choć to dzisiaj no, też jest ciężkie, bo ten wirus gdzieś z nami jest i różne sytuacje mogą się wydarzyć. Natomiast no, patrzymy też, obserwujemy tą sytuację, żeby tutaj zbyt dużego ryzyka gdzieś nie ponosić, a co za tym idzie, żeby no, wrócić do pracy w zdrowiu i iść do przodu.
No, dziękuję trenerze, dziękuję za tę rozmowę. Przed nami też sporo jeszcze ciężkiej pracy. No i życzymy Państwu wszystkim, myślę, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, chociaż jeszcze przed nami mecz z Jagiellonią Białystok, ale jeżeli już nie będziemy się widzieć, to wszystkiego dobrego i dziękujemy za tę rundę i za cały ten wyjątkowy rok dla Rakowa Częstochowa.
Tak, chciałem też się dołączyć do tych życzeń i całą tą sportową i nie tylko brać tutaj rakowską, częstochowską z tego miejsca i pozdrowić, podziękować za wsparcie i no, życzyć spokoju i zdrowia przede wszystkim, bo to dzisiaj w tych czasach jest wyjątkowo ważne, no i spełnienia marzeń, realizacji celów w nowym roku, aby on był tak udany dla nas jak poprzedni.
Dziękuję trenerze, dziękujemy.
Dziękuję.